Pani starosto, trzysta tysięcy złotych to kwota dotacji, dotacji, którą otrzyma Kamiennogórskie Powiatowe Centrum Zdrowia na przygotowanie P O Z u do jeszcze lepszej pracy.
Yy, tak, jak Państwo słyszą, powiat to jest przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców i jeżeli yy, powiat, zarząd, Zgromadzenie Wspólników w dniu szesnastego stycznia przekazało kwotę yy, trzystu tysięcy złotych, tymczas, tym, jednocześnie podnosząc kapitał zakładowy naszego tak zwanego no, P C Z, ale szpitala. I za te pieniądze zostanie zakupiona kolumna laparoskopowa, która będzie na oddzie-, nie na oddziale, tylko na bloku operacyjnym i po prostu będzie służyła wszystkim mieszkańcom, ponieważ ta, która była, jest już stara, niestety nie do końca wydolna. O to bardzo zabiegali lekarze i, że tak powiem, to, o czym w sumie marzyli, mogę tak powiedzieć, zostało właśnie spełnione, z czego się cieszą. I przede wszystkim nasi mieszkańcy może tak nie odczuwają tego, bo tego nie widać, ale, y, polepszy się, myślę, opieka i będą wszyscy troszkę bardziej zadowoleni.